Ciąg geometryczny A n określony jest wzorem A n równa się trzy do n przez cztery. Iloraz tego ciągu jest równy. Ponieważ musimy w tym zadaniu obliczyć iloraz ciągu geometrycznego, który symbolicznie oznaczamy literką Q, to jest nasza szukana, w związku z tym na początku wyliczymy sobie dwa jakieś dowolne sąsiednie wyrazy tego ciągu geometrycznego, na przykład A jeden i A dwa. Jeżeli obliczymy już A jeden, korzystając z tego wzoru, następnie obliczymy A dwa, to Q policzymy bez problemu, ponieważ wiemy, że ciąg geometryczny powstaje w taki sposób, że poprzedni wyraz mnożymy właśnie przez ten iloraz Q i otrzymujemy wyraz następny. Dalej tak samo A dwa mnożymy przez Q i otrzymujemy A trzy i tak dalej. Zatem, jeżeli byśmy wiedzieli, ile jest równe A jeden oraz ile jest równe A dwa, to Q sobie bez trudu policzymy. Na przykład w taki sposób Q równa się A dwa podzielić na A jeden. Zatem, żeby móc wykonać ten rachunek, to na początku policzmy, ile jest równe A jeden oraz A dwa. Korzystamy do tego z podanego wzoru. Liczymy. A jeden równa się, no i podstawiamy pod n na jedynkę, trzy do pierwszej to jest trzy przez cztery, po prostu trzy czwarte. No i jeszcze A dwa, A dwa to się równa, podstawiamy pod n na dwójkę, trzy do drugiej przez cztery, możemy zapisać, że to jest dziewięć czwartych. No i teraz, gdy mamy już A jeden i A dwa, to po prostu musimy odgadnąć, przez jaką liczbę należy pomnożyć ten ułamek, aby otrzymać ten, czyli nasze Q. No na oko w tym momencie już widać, że Q jest równe trzy. Jeżeli przez trzy pomnożymy ułamek trzy czwarte, to otrzymamy dziewięć czwartych. Żeby nie robić na oko, to po prostu wykonujemy dzielenie wyrazu następnego przez poprzedni i również otrzymamy Q. Może ja właśnie policzę o w ten sposób, skoro tutaj już tak napisałem. A dwa to się równa dziewięć czwartych podzielić na A jeden, czyli na trzy czwarte. Od razu sobie przypomnimy, jak należy sobie radzić z ułamkami piętrowymi. Na początku piszemy to, co jest w liczniku, dziewięć czwartych i to dzielenie zamieniamy na mnożenie razy odwrotność mianownika, czyli zamieniamy miejscami licznik z mianownikiem, cztery trzecie, to się równa, czwórki się skracają, dziewiątka z trójką, tu zostaje jeden, tutaj trzy, trzy pierwsze, czyli po prostu trzy. No dokładnie tak jak tutaj odgadliśmy na oko. W związku z tym prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.